Głoszą o Tobie rzeczy pełne chwały. Gród Jego wznosi się na świętych górach, umiłował Pan bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Głoszą o Tobie rzeczy pełne chwały. O Syjonie powiedzą, każdy człowiek narodził się na nim, a Najwyższy sam go umacnia. Pan zapisuje w księdze ludów, oni się tam narodzili, tańcząc śpiewać będą. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Głoszą o Tobie rzeczy pełne chwały. Alleluja, alleluja. Szczęśliwa dziewico, która porodziłaś Pana, błogosławiona Matko Kościoła. Ty strzeżesz w nas ducha Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Alleluja, alleluja.